Nester to jest od olejnika tam.
Ej, stary, ten odcinek będzie za gruby. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście pięćdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń i osiem i pół tysiąca łapek w górę. Także nie mogę dłużej czekać. Witam was w kolejnym odcinku z donejtowania. Dzisiaj zdonejtujemy sobie o łącznej kwocie ponad osiemset pięćdziesiąt złotych. Postaramy się, żeby ta kwota była przybliżona, bo nigdy nam nie wychodzi i zawsze donejtuję większymi kwotami. Ostatnio miałem donejtować kwotą pięćset złotych, a zdonejtowałem tysiaczkiem, ale są święta. Ten filmik pojawi się pewnie w sobotę dwudziestego szóstego grudnia, czyli dwa dni przed moimi urodzinami. Także postanowiłem, że dzisiaj sobie podonatujemy youtuberów. Skończyliśmy właśnie u Julka live'a, jest dwudziesta druga czterdzieści trzy, więc środowisko streamerów już dawno się obudziło, jak to mówi Mateo. No i filmik oczywiście jak zawsze powstaje ze stroną keydrop kropka com, także wbijajcie na stronę, ponieważ wpisując kod promocyjny NESTER daje wam to dwa siedemnaście na pierwszą skrzynkę totalnie za darmo oraz pięć procent do doładowania konta. No i taką skrzyneczkę na przykład za złoty dziewięćdziesiąt osiem możecie sobie otworzyć, a z niej może wam wylecieć skin za dwa złote, a może też wylecieć skin za chyba pięćdziesiąt, a nawet więcej. I mamy A W P, która kosztuje siedem trzydzieści dziewięć, więc widzicie, że to jest pierwsza skrzynka, którą otworzyłem i mamy bardzo fajny drop. No, także zawsze możecie sobie taką skrzyneczkę otworzyć, pójść nawet na upgradera i zupgrade'ować tego skina. Ja sobie otworzę na samym początku skrzynkę Gnom za sto czterdzieści osiem złotych, po, po, ponieważ to jest nowa skrzyneczka z edycji zimowej i po prostu wartość skina, który wyleci z tej skrzynki, damy w donajcie dla pierwszego streamera. Neon, Neonowa rewolucja to będzie sporo kosztować. sto osiemdziesiąt osiem złotych dwadzieścia dwa grosze. Widzę, że zaczynamy na grubo. sto osiemdziesiąt osiem dwa. E, słuchajcie, wchodzimy sobie teraz na YouTube'a. Powiem wam, że odcinek się zaczyna już grubo, także lecimy. E, moja koleżanka Ania streamuje i to jest jej drugi stream w sumie, więc może możemy do niej wlecieć. Fajna będzie zawsze reakcja. Jest, donate na Tipply. Więc co, co możemy jej napisać? Witam, pozdrowie, ponieważ Julek jest aktualnie u mnie, także sto osiemdziesiąt złotych, sto osiemdziesiąt osiem złotych i dwadzieścia dwa grosze.
Pozdrawiam.
No powiem wam, że gruby donate, ja mam nadzieję, że ten stream trwa. Tak, stream trwa. I zawsze lubię dawać donaty, bo szczerze nie wiem, jaka będzie dana reakcja, wiecie, reakcja danej osoby, co nie?
Mm-hmm.
Bardzo często donatuję inne osoby i czasami aż żałuję, że tego nie nagrywam. Zobaczymy, zobaczymy, czy doleci ten donate.
<laughs> Teraz będzie jeszcze...
O!
Nester! Filip!
sto osiem odcinek z donatowania streamerów
Czemu ty... Nie!
Ej, stary, chyba to był chyba pierwszy donate taki gruby.
miałeś farta, bo wartość pierwszego skina, którego wy się buziaki.
Teraz mi jest głupio.
Pozdrawiam.
Dzięki, Fifi, ale nie trzeba było.
Fajnie to mój domek się zbiera właśnie na takiej pompie czy coś.
I Jezu, przestań, teraz nie.
No, mega fajnie.
Jestem na ciebie zła. Jestem na ciebie zła, ale dziękuję.
A jest na mnie zła, bo dałem jej dwie stówy.
I buziak.
<laughs> Dobra, pierwsza reakcja zaliczona, fajna.
No to jest wariat.
Dobra, lecimy dalej na Keydropa i zobaczymy, co będzie. Tutaj, proszę bardzo, serduszka na czacie poleciały. Ona chyba nie może ochłonąć, a ja za tym czas robię sobie kolejny opening.
Nie.
Słuchajcie, teraz musimy wykminić coś z tymi skrzyneczkami.
Świątecznymi, ponieważ to jest głównie taki odcinek właśnie świąteczny, więc jako, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć skrzynek świątecznych i to była taka pierwsza niespodzianka, to po prostu zapytamy się kolejnej osoby, żeby wybrał liczbę od jeden do pięciu i zobaczymy, jaką liczbę wybierze. Nie, no nie, ten gościu, mister Krycha, muszę ci go pokazać. Dobra, słuchajcie, powjeżdżamy do Krychy, piszemy, dajemy złotówkę i wybierz liczbę od jeden do pięciu. I dobra, i teraz tak, trzy złote dajemy. Krycha może mieć szczęście, ponieważ ma do wyboru tak, ale może też mieć nieszczęście. Ma do wyboru skrzynkę za dwa złote, sześć złotych, trzydzieści, dwanaście i sto pięćdziesiąt. No Mariusz Krawężnik, gdzie jesteś?
Zapraszam tutaj. Eee, o Jezu, Mariusz Krawężnik. Wybieram liczbę pięć, bo mi się wydaje.
O, ej stary, ten odcinek będzie za gruby.
Moi drodzy,
Ja się tylko modlę, żeby, no żeby, no nie padło coś, co skończy ten odcinek. Znowu? Stary, jak będzie ten sam, to znowu stan, to znowu mu dziewięćdziesiąt dwa złote, inny stan. No ale w sumie i tak to jest gruby donate, dziewięćdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt trzy grosze leci.
w krajach latynoskich jest taki...
On...
What the fuck, kur... Nester! Dziękuję, yeah!
Stary, ty go słyszysz?
Yeah, pan Nester!
Nester. dziewięćdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt trzy grosze.
Buziak!
Wybrałeś najlepszą liczbę skrzynki na Keydropie, z której poleciało dziewięć.
<laughs> Nie no ty mordo, nie!
Do zobaczenia na koksie, haha.
Kurczę pieczone, dziękuję ci mordeczko, naprawdę, słuchaj. Yy, kłaniam się nisko po same pi***ko, padam na podłogę, bo mordo niżej nie mogę. Dzięki mordeczko.
Nie no, powiem wam.
Mam nadzieję, że kiedyś, <coughs> kiedyś zbijemy piątkę. Super ta, ta piękna, cudowna paczka, czy pancerz.
Ej stary, jakbym miał takie reakcje na każdego donate'a na live'ie.
To co zrobiłeś, to jest jakbyś mordeczko obniżył V A T na przykład na jedzenie. Dziękuję ci, że jesteś.
Ja, co on gada?
Kocham cię mordo.
Super, super, super reakcja, bardzo mi się podobała. Dobra, yy, jaka jest twoja ulubiona liczba? Tutaj tradycyjnie polecimy, jaka jest twoja ulubiona liczba? Dawno tego nie było.
A gdzie, gdzie jesteście?
Mariusz Krawężnik.
Jaka jest twoja ulubiona liczba? Nie mam ulubionej liczby. Aczkolwiek nie wiem, jaką bym miał ulubioną liczbę.
No i bomb to szczelił.
No!
Czekaj, musiałbym się zastanowić.
On wczoraj trzy godziny mi pisał, że mu...
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, <laughs> bo mam wtedy urodzinki.
Tylko?
Yy, wtedy się...
Stary, stary, on powiedział tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
No to szóstka będzie moją ulubioną w takim razie.
Jeszcze raz.
Szósteczka będzie moją ulubioną.
Ale szóstka powiedział, że szóstka jest jego ulubiona. No, no dobra, no to otwieram szósteczkę, no. Yy, czterdzieści złotych. Może zawsze polecieć więcej z tej skrzynki, ale może polecieć mniej, zobaczymy. No Mac dziesięć to raczej nie będzie jakiś skin wysokich lotów. siedemnaście złotych. No przykro mi, że no nie, szofer, pan szofer nie jest zdecydowany na swoją ulubioną liczbę. Także dajemy szoferowi siedemnaście złotych.
A, aha, czekaj, bo Nester mi wysłał donate'a. Chyba Nester, nie wiem, czy to prawdziwy Nester. A, prawdziwy, prawdziwy. Dobra, siemanko Nester, dzięki za donate'a. Pozdrawiam serdecznie twoich widzów oglądających film, który nagrywasz i widzimy się w Krakowie, bo tak jak pisaliśmy dzisiaj, mogę do ciebie za jakiś czas wpaść. Napiszę ci, będziemy się umawiać na, na, na Instagramku.
Pozdrowionka, pozdrowionka.
Dobra.
Chyba musimy tutaj wbić i zobaczyć. Ale patrz, jak tamten z nim gada, jak siedzi, stary, jak się podpiera. Dobra, dobra, słuchaj.
Ręką des...
Stary, tutaj trzeba coś mocnego wymyślić. Ile masz centymetrów w bicepsie? Stary, i tyle ile powie, to taką skrzynkę otworzę. A i donate piętnaście złotych zapis na ścianie.
Ja.
Muza, tak jak moja ta muza.
Dzięki za złotówkę, a w bicepsie jest gdzieś koło czterdziestu trzech.
czterdzieści trzy! No dobra, super stary, fajnie odpowiedział. No to dobra, to teraz przyspieszone tempo, cięcie i liczymy. pięć, sześć, siedem, osiem, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy.
dziewięć, dziesięć, jeden,
Spider. O, chłopie, skrzynka idealna do niego. trzydzieści jeden złotych Spider. No mogło być gorzej. Mogła się jakaś tańsza skrzyneczka trafić. O stary, jak było blisko.
Kameleon kosztuje obie pięć złotych.
Pie- piętnaście złotych siedemnaście groszy. No to tyle leci dla pana tutaj.
Zapis na ścianie.
O, <laughs> zajebiście się zmieściliśmy.
Kurde. Czekaj. Ja.
A, ale napiął.
Jest potężna łapa. Dziękuję za piętnaście złotych. Dzięki za piętnaście złotych.
Elegancko, elegancko, fajnie, fajna reakcja, podoba mi się. O nie, patrz kto ma live'a. Dobra, damy coś, damy coś.
I jakąś zagadkę matematyczną.
Ty, to jest mocne.
Pierwiastek trzeciego stopnia sto dwadzieścia pięć.
Nester! Dałem z niku Nester!
Kurde, no oczywiście pozdrawiam odcinek.
Jest pierwiastek trzeciego stopnia
Nie zagadka. O, zaraz zobaczę.
Czy on tego nie wie, stary? Co powiedział?
No, jest trochę trudne. No to...
Ja!
Co on powiedział?
Pięć? Dobrze, dobrze powiedziałem? Pięć?
Nie, stary.
Nie pytam już o te rybki ze stawu.
No to dobrze.
Idźcie na niego.
Jezus,
Ho, ho, ho!
A ile to dwa plus dwa razy dwa?
Sześć, panie Nesterze.
Szóstka? No to szósteczka leci dla niego, no. Nie, nie, stary, ile ta awka jest? Ja pier...
Ile?
dziewięćdziesiąt złotych.
Nie!
No dobra, no na książkę do matematyki mu wyślę.
No, dobra, już nie ma to można książkę matematyki. O, osiem, dziewięć godzin.
Ej, stary, ja już przedłużyłem o cztery godziny. Na ten moment wydaliśmy czterysta dwadzieścia złotych w tym odcinku, także mamy tak naprawdę jeszcze połowę budżetu. Ja tutaj wpadnę sobie do Kaspra, ponieważ ostatnio go znalazłem, ostatnio dałem mu stówę i jego reakcja była naprawdę niesamowita, więc y, też myślę, że możemy coś pokminić. Powiem, żeby powiedział y, wyraz, dowolny wyraz i po prostu tyle, ile będzie miał ten wyraz liter, taką skrzyneczkę otworzymy.
Powiedz dowolne słowo.
On coś chyba kmini.
Dowolne? Powiedziałem, dowolne.
Dowolne. Powiedział dowolne. D, O, W, O, L, N, E. siedem liter. Dobra, siódma skrzyneczka, dobrze, że nie szósta. Siódma skrzyneczka pięćdziesiąt siedem złotych, więc tutaj może mieć lepsze, mm, lepszego właśnie farta. Zobaczymy, co wyleci, bo zawsze może wylecieć coś tańszego albo coś droższego niż skrzynka, albo coś z równowartości. No ten akacz z, z pięć dyszek może kosztować siedemdziesiąt pięć złotych. Bardzo fajnie, siedemdziesiąt pięć złotych leci do Kacpra.
Dowolne słowo.
On nadal kmini, dowolne słowo.
siedemdziesiąt pięć złotych od Nestera. Dzięki za siedemdziesiąt pięć złotych, jak się wystraszyłem.
On się chyba zestresował, bo ostatnio jak mu dałem donate'a, stary, to przez trzy minuty nic nie mówił. A potem stary aż, aż łzy mu poleciały, mówił. Zostawiamy łapeczkę i lecimy. Ej, patrz, ma mnie w tagach, Nester. Ej, ale ciekawe, czy odpowie. Stary, czuję się tak głupi nagrywając ten film. Dobra, zobaczymy, czy odpowie na to.
Dużo.
Dużo.
Jedną, ale dobrą.
Co mówi?
Jedną, ale dobrą wybrał.
Dobra, to...
No to jedną, stary, no to pierwsza skrzyneczka na Keydropie, uwaga, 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 złoty dziewięćdziesiąt osiem. No może będziemy dobrzy i ewentualnie na upgradera pójdziemy, zrobimy mu coś ciekawego. Tak dziewięć, no to, to nie będzie dużo warte, no bo to jest skrzyneczka za dwa złote. Złoty dwadzieścia sześć i pójdziemy na upgradera, bo ja nie chcę być taki niemiły, no jak on złoty dwadzieścia sześć, to on nawet... Czekajcie, zrobimy sobie inaczej, zrobimy sobie tak, że otworzymy pięć takich skrzyneczek za właśnie tych pierwszych. I z każdego skina spróbujemy zrobić po prostu lepszego i to, co się uda, tyle mu damy. Fajną opcją właśnie jest upgrader na stronce, bo możecie sobie upgrade'ować wiele rzeczy. Troszeczkę na minus jesteśmy, to, to nie siadło, więc zobaczymy, coś siądzie. Dobra, więc mordy, zrobiliśmy maka za dziewięć siedemdziesiąt sześć, w ogóle na dwadzieścia procent siadł, także jestem w szoku. Za piątym razem, ale siadł, także dyszkę dajemy panu Gradiemu i piszemy z prawdziwego niku Nester.
Uuu, pozdrawiam film, mordeczko.
Patrz. A więc mamy już dzień drugi, z tego powodu, że tamte nagrywki mega się przedłużyły i tak naprawdę już nikt nie miał streama z powodu późnej godziny. Także jako, że już jesteśmy w innym dniu, jesteśmy po Wigilii, zobaczyłem, że Kruszwil ma live'a, pierwszy raz jestem na jego live'ie. Ostatnio właśnie rozmawiałem z Maciosem i, i, i mieliśmy pozdrowienia właśnie od Kruszwila i Karoliny. Także moim zdaniem można tutaj dać taki prezencik, ale że bardzo się spieszę, bo za dwadzieścia minut mam live'a, to postanowiłem, że po prostu otworzę dwa gnomy, dlatego że na live'ie Marka są dwa cele, i dla Karoliny, i dla Marka. Więc otworzę dwa gnomy, które kosztują sto pięćdziesiąt złotych, więc tutaj tak naprawdę możemy już wykorzystać cały budżet, no i zobaczymy, co wyleci. Neon Rider i Asimov. dwieście trzydzieści złotych, Asimov kosztuje dziewięćdziesiąt trzy, a Neon Rider sto trzydzieści. E, czyli w sumie możemy to rozdzielić i po stówce dla Marka, i po stówce dla Karoliny, dokładnie sto piętnaście złotych dla e, każdej z tych osób, ponieważ mamy łączną kwotę dwieście trzydzieści, chyba to nie ma żadnego znaczenia, żeby po prostu było sprawiedliwie. Odpalamy Tipply.
Yy, Nester, słuchaj,
Sushi, do zobaczenia
Dzięki.
ostatecznie nie udało nam się yy, tego sushi dorwać.
drzewo, zielone drzewo, wiecznie zielone drzewo, wiecznie
Nester to jest yy, ten,
Ja wiem, ja kojarzę, kojarzę.
zielone drzewo, wiecznie zielone drzewo.
od olejnika tam, taki kolega.
I od Julki Orwitki.
Nie, co, coś tam było, ale ostatnio yy, dzwoniliśmy do Nestera i pytaliśmy się, czy zna jakieś sushi, bo tak sobie pomyśleliśmy, że po co mamy płacić za sushi, skoro możemy na przykład za
Ja kojarzę cię na pewno od Julki.
Nester.
reklamę yy, zrobić.
sto piętnaście złotych.
Patrzcie.
Hejka, tu również się dorzucam, aby było sprawiedliwie.
Ale nie, nie wysyłaj, bo to już za, za dużo. To, to już za dużo.
Powodzenia w formie i w streamach.
My dostaliśmy sporo prezentów na święta.
Niemna buźka, możecie pozdrowić film, bo właśnie nagrywam donejtowanie streamerów, haha.
Zaprosimy go na to na sushi.
Możesz wpadać do nas na sushi. No, kończąc historię, poprosiliśmy go o namiary na jakieś sushi, bo tak sobie pomyśleliśmy, czy uda nam się wyżebrać sushi za darmo, ale koniec końców stwierdziłem, że to jest głupie i że nie będę jak inni influencerzy yy, robił reklamy za sushi.
Ale powiem wam tak, powiem wam tak, jestem zaskoczony i to było fajne kombo w ogóle, pierwszy raz coś takiego zrobiłem. Jestem mega zaskoczony reakcją, już nawet pomijając to, że fajnie, że kojarzą i że się fajnie wypowiedzieli, mega jestem zaskoczony tym, że Marek powiedział, że nie trzeba więcej. sto piętnaście złotych i drugie sto piętnaście wleciało i nie trzeba więcej. Nie, nie trzeba więcej, już, już wystarczy, już wystarczy. Bardzo mi się podobała ta reakcja i fajnie, że właśnie Marek tak zareagował. Dobra, słuchajcie, i ostatni streamer, którego z...
e, znam, e, jest on bardzo małym streamerem i powiem wam, jeśli chcecie sobie pooglądać bardzo dobrze przygotowane technicznie streamy, to polecam Kubix, Kubix przez dwa iks, ponieważ y, ten człowiek naprawdę, no popatrzcie na jego jakość. Ta jakość jest lepsza od mojej na live'ach i powiem wam, że szczerze, y, czasami sobie zaglądam tutaj, no wiadomo, widzów y, Kubix ma mało, aczkolwiek y, stara się mega, mega łeb po prostu. I tutaj chcę ostatnio właśnie stówę rzucić, ponad tam stówę, ponieważ zostało właśnie tyle. Spróbujemy sobie otworzyć skrzynkę Pixie, jak wyleci coś ciekawego, to, y, to, to zostawimy, a jak nie, to pójdziemy na upgrader. Hyper Beast w dobry stan, czterdzieści złotych i teraz możemy to fajnie pomnożyć. Jako że to jest ostatni donate, poświęcę się, dołożę balastu, e, aby to naprawdę siadło, mamy pewność właśnie tego, także mamy to stuwa. Ostatnia stuwa leci do Kubiksa i zobaczymy, jak zareaguje. Tak jak obiecałem, tak zrobiłem. Zobaczymy, jestem ciekawy reakcji Kubiksa, no bo jak widzicie, no pięć osób, jednak to jest mały streamer, ale z ambicjami. Takich, takich tutaj doceniamy i szanujemy. O, jaki beat!
Ała! Ja pier... To jest takie głośne, że ja słuchawki mam dwa metry od siebie i to słyszę. Nie, ja dziękuję bardzo, Nester, nie?
Nie ma sprawy.
Yy, dziękuję. <laughs> Ale kompletnie się teraz tego nie spodziewałem. Ała, nie, to trzeba ściszyć.
Za pół roku wpadniemy wysłać stówę i zobaczymy, czy ściszył.
Ja pierdzielę.
<laughs> Także mordki, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostało mi dziesięć minut do live'a i to będzie ostatni live w tym roku, więc ja już uciekam, a wy ten odcinek pewnie widzicie dzień później. A może i ten live się tak przedłuży, że widzicie go, gdy jeszcze live trwa. Także ja już wam dziękuję za oglądanie, widzimy się praktycznie chyba w nowym roku. Także yy, w ogóle wesołych świąt wszystkim, bo tak naprawdę ten odcinek wpadnie troszeczkę po świętach i po Wigilii, ale jeszcze te święta będą troszeczkę trwać. No i wpadajcie na mojego Instagrama, bo tam wszystko wcześniej zobaczycie niż na YouTubie. Dziękuję wam za oglądanie, zostawiajcie łapy w górę. Przypominam, że każde sto łapek to dziesięć złotych w kolejnym odcinku, czyli tysiąc łapek to jest sto złotych. W ostatnim odcinku było dokładnie chyba osiem tysięcy sześćset polubień, także to jest osiemset sześćdziesiąt złotych, które mam nadzieję wykorzystaliśmy, ale co do złotówki to też nie liczyłem, myślę, że wykorzystaliśmy. Ja wam dziękuję za oglądanie, wpadajcie na Keydropa z kodem NESTER dwa siedemnaście na start oraz pięć procent do doładowania konta. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa.